Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Powiem wam, że od rana mam tu niezły majdan, ale może rozpocznę od początku. Dlaczego? Bo uwaga, uwaga, dzisiaj przyjdą panowie do tej wanny. Do tej słynnej wanny, która była prawdopodobnie źle zamontowała, pękła nam, jakimś cudem uznali nam reklamację. I mamy drugą wannę w garażu, jak wiecie, już od kilku, kilku miesięcy dobrych, myślę, że to już pół roku albo nawet i dłużej. Ale wiecie, jak to jest, kiedy ktoś musi przyjechać, poświęcić swój czas, a już kaski się za to nie dostaje. No to zawsze jest problem, żeby coś tam poprawić, przyjechać i tak dalej. No ale doczekaliśmy się i dzisiaj właśnie to jest ten dzień. Ekipa przyjedzie, wymieni tą wannę. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, wszystko się uda i już będzie temat zamknięty. My będziemy mieli miejsce w garażu dodatkowe, żeby znowu sobie coś tam poukładać, bo jak wiecie, porządkujemy sobie ten garaż, żeby już był też zrobiony na tip-top i spokój. No i no a ta wanna jednak <laughs> to jest dość duża bryła i zajmuje tam dużo miejsca, stoi, wiecie, jeszcze na tej palecie, naprawdę wszystko dużo miejsca zajmuje, więc bardzo się z tego powodu cieszę, ale dlaczego Majdan miałam? Bo ja nie wierzyłam, wiecie, dostałam znowu informację, że będą we wtorek, ale już kilka razy dostałam takie informacje, że na następny tydzień będą, że będą w poniedziałek, w czwartek, w środę, no ale jakoś tak się zawsze złożyło, że coś się wydarzyło i nie mogli. No i dzisiaj ja też się spodziewałam tego, że no nie będzie ich znowu, nie? Nawet Mateusz już w tamtym tygodniu zaczął szukać kogoś, żeby po prostu komuś zapłacić, żeby ktoś to zrobił i już był temat zamknięty. Ale dzisiaj rano dostaję wiadomość, że będą za godzinę, więc naprawdę bardzo się cieszę. Teraz już dostałam SMS-a, że już jadą, więc się cieszę. O, babcia dzwoni. Halo? Dobra, jestem. Babcia dzwoniła o coś zapytać, czyli moja mama, bo aktualnie właśnie jest z Miłoszkiem, bo stwierdziłam, że wiecie, oni tu przyjdą, będą robić, Miłoszek już koło 10 idzie spać na drzemkę, no to tu nie pośpi, wiecie, od razu się obudzi i wiecie jak to jest, niewyspane dziecko, no to jest trudny temat. A moja mama akurat ma dzisiaj taki luźny dzień, nic tam nie miała zaplanowanego, więc zapytałam, czy weźmie Miłoszka na ten czas, kiedy wiecie, Haneczka jest w przedszkolu. No i właśnie go tam zawiozłam. No ale wiecie, ja teraz tu ogarniam, żeby jak przyjdą, jakoś to było. W łazience też tam <laughs> sprzątałam. To jest moja głupia po prostu, no nie wiem jak to nazwać, bo wiecie, gdybym miała naprawdę brudno, ale ja sprzątam na bieżąco, zresztą widać to na vlogach, bo to jakby nie dałoby się ukryć, że jest brudno. Wiadomo, że czasem się zdarzy, bo są dzieci, no to Miłoszek co chwilę jak je, czy coś mi wyleje, to właściwie sprzątanie na bieżąco. No i właśnie dlatego ja mam w miarę czysto cały czas, bo dbam o ten porządek i go utrzymuję. No ale jak to głupia Paulina, mówię, nie, to jeszcze wiecie, i teraz myłam wannę. Wannę, którą, przepraszam bardzo, będę za chwilę <laughs> wynosić na dwór, żeby poszła up, bo jest po prostu pęknięta i już nikomu się nie nada, nie? Trzeba ją po prostu zutylizować, no. Ale chodźcie, zobaczę wam, pokażę wam w ogóle, o co chodzi z tą wanną, bo możecie już po prostu nie pamiętać.
O, Mateusz, bo mówił o robotach, że się weźmie za nie. Rzeczywiście, jak Mateusz powie, to zrobi. Wziął się i uwaga, uwaga, on jeździ. Porządnie go jakoś wyczyścił. Znalazł jakiś filmik, w którym czyści się bazę, bo ja wiecie, zawsze tak go czyściłam po prostu, to co widać, to co jest widoczne. A Mati, jak to Mati, znowu coś tam ogarnął i robot, uwaga, na razie jeździ. On jeździł, tylko że wiecie, mówiłam wam, że on cieknie, jak się czyści, a teraz proszę bardzo, nie cieknie, nie cieknie i bardzo z tego powodu się cieszę. Dobra, jesteśmy w łazience, o co chodzi? Wanna, proszę. No i proszę, tu widzicie to pęknięcie właśnie. No, więc wanna jakby, tak jak powiedziałam, nie nadaje się do niczego, trzeba ją po prostu wyrzucić, bo to pewnie lada moment robi się coraz większe, bo wydaje mi się, że już się zrobiło, że było naprawdę takie malutkie, a to zaczyna... No bo ta wanna, widzicie, cała chodzi. Czekajcie, tu wam może pokażę. No, tylko się trzeba trochę oprzeć. O, widzicie, to jest silikon, a tu jest luka i to wszystko tam wpada pewnie na dół też, no masakra. A tu z kolei, nie wiem, czy to będzie widać, o, żeby aparat złapał, wykruszyła się cała fuga, więc to jest wszystko tu do poprawki. No zobaczcie, jak to wygląda. Wanna i w ogóle łazienka, która była robiona kilka miesięcy temu. No tak to nie może być, więc to jest wszystko do poprawki. No i proszę bardzo, jaka konstrukcja. Wszystko wymienione, zrobione, zapiankowane, zasylikonowane, przyklejone. Dlatego jest ta konstrukcja, wiecie, żeby to jeszcze wszystko siadło dobrze. Woda jest też nalana, żeby ją obciążyć. No i co? Miejmy nadzieję, że tym razem będzie ok. Zobaczcie, tu też jest to inaczej rozwiązane. Tu jest silikon, a nie ta fuga, która się nam kruszyła. Więc myślę, że będzie ok. Ale chciałam wam jeszcze powiedzieć, że okazało się, że ta wanna nie pękła pod wpływem tego złego zamontowania. Ona mogła być lepiej zamontowana, bo widzieliście, że chodziła, dlatego ona jakby była za słabo przytwierdzona do tej ściany, przy której stoi. Teraz jest tam przyklejona, więc to wszystko powinno być teraz ok i nie zacznie nam chodzić tak jak wtedy, ale pęknięcie jakby nie jest zależne od tego zamontowania, więc powiem wam, że trochę się zmartwiłam, bo może się okazać, że po miesiącu, dwóch, trzech użytkowania albo roku to się znowu wydarzy i ta wanna pęknie. Nie wiem, jak oni teraz robią te wszystkie sprzęty, żeby to nawet nie wytrzymywało roku czy dwóch, no masakra. No ale taka prawda, no. Rzeczywiście, jak mi pokazał pan, no wiecie, jak weźmiecie ją tak pod światło, to normalnie tak lekko prześwituje. Ja w sumie nie znam się na wannach, może wszystkie tak mają, no ale rzeczywiście to nie wyglądało zbyt dobrze. No zobaczymy, jak będzie tym razem. No ale wiadomo, że ona nie była dobrze przytwierdzona do tej ściany, wiecie, co mam na myśli o tą ścianę. Ona nie była dobrze do tej ściany przytwierdzona, ta wanna, dlatego tu zaczęła chodzić tak, jak wam pokazywałam. No teraz mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Powiem wam, że to nie koniec zmiany. Jak wiecie, wanna wymieniona, z czego bardzo się cieszę. I tak jak mówiłam, mam nadzieję, że już teraz wszystko będzie dobrze. Mateusz już chyba ostatnio wam wspominał, robił tu porządek, bo jak wiecie, chodzi o to przeciekanie od sąsiadów, żeby tam Ta woda nam nie stała i nie zalewała nas. Będzie robiona kostka tu. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to już jest wysprzątane. Po prostu ta przestrzeń czeka na pana od kostki. Miał być dzisiaj, ale chyba go dzisiaj jeszcze nie będzie. Myślę, że będzie na dniach. Tu już jest wszystko wysprzątane. Znaczy się Miłoszek już, zobaczcie, tu przyniósł pistolet. To można <laughs> zaraz posprzątać, ale kamienie są już ogarnięte. Stołu brak, parasola brak. Tu jeszcze moja rozplenica, która chyba umarła. Albo się już suszy, bo w sumie tu jeszcze jest zielona. Nie wiem, co się z nią stało. Zobaczymy, co się stanie z nią na drugi rok. Czy odbije, czy totalnie umrze. A zobaczcie, co tam jest. Właśnie w to miejsce Mateusz przeniósł te nasze gracioły. Jest grill, jest stół i krzesła, no i sobie tu czeka. Proszę bardzo, jest zostawione miejsce, żeby panowie mogli przechodzić. Na trawę chyba też będziemy musieli położyć jakieś deski, żeby się nie zniszczyła, bo jak tu wjadą taczką, to <laughs> mogłoby tu z tego nic nie zostać. No bo wiecie, wiadomo, oni muszą jakoś tą posypkę, tak się to chyba mówi, pod kostkę przetransportować właśnie tu, bo tak jak mówiliśmy, całe to miejsce będzie wyłożone kostką. Zahaczymy jeszcze o ten róg, żeby już grill też stał na tej zrobionej kostce. No i będą jeszcze też korytka, żeby ta woda z ogrodu zimowego mogła sobie swobodnie spływać i żeby tu się nic nie działo. A żeby tego było mało, to jutro jest bardzo ważny dzień dla mnie, bo to będzie mój pierwszy raz. Uwaga, uwaga, jutro oddaję Miłoszka do moich rodziców. Haneczka idzie do przedszkola, po przedszkolu również idzie do moich rodziców. Ja jestem z Mateuszem, Mateusz jutro bierze urlop i co będziemy robić? Ogarniać tą ścianę. Na tej ścianie jutro, mam nadzieję, pojawi się sztukateria, bardzo wyczekana, przemyślana decyzja, więc mam nadzieję, że to będzie taka kropka nad i i będę naprawdę zadowolona. Ona się pojawi tu i pojawi się również tu po całości. No to jutro, mam nadzieję, zobaczycie efekt. To będzie mój pierwszy raz. Nie wiem, czy podołam, ale mam nadzieję. Pojawił się jeszcze kolejny problem. Jutro wam poopowiadam, czym to będę robić, jak to będę robić, ale chciałam tylko zaznaczyć, że wczoraj pojawił się problem, bo dobra, to, że panowie zrobili tą wannę, z tego się bardzo cieszę, ale u nas w garażu cały czas było kilka sprzętów właśnie tych fachowców. No i właściwie od roku leżała tu taka piła elektryczna, no bo przecież w październiku, w połowie października zaczęli nam remontować dom, a teraz prawie mamy połowę października. Więc ona sobie tam grzecznie leżała, zajmowała miejsce, a teraz, kiedy byłaby mi potrzebna, wiecie, do tej sztukaterii, żeby no, tak szybciutko to odciąć wedle potrzeb, tą listwę sztukateryjną, no to okazało się, że pan ją potrzebuje i niestety <laughs> wczoraj została zabrana i ja muszę sobie jakoś inaczej z tą sztukaterią jutro poradzić.
Dziękuję. Dzięki. Żyć nie umierać z takim synusiem. I no. O. No mama potem, wiesz, na szerokość rośnie. No, wysypały się, nic nie szkodzi. Mama ci tu pozbiera, proszę. Ty, co? Ty sobie weź, no. Mamusia już zjadła, ty sobie weź. Haneczka i Miłoszek ostatnio bardzo... Co się stało? Co się bam zrobiło? Lubią te właśnie chrupeczki kolorowe. One są jakby owocowe. Teraz Miłoszek. Mama znowu... Mama już nie chce, to teraz Miłoszek albo nie jemy. Ja już nie chcę, teraz Miłuś. Proszę, zjedz sobie. Nie. <laughs> I Miłoszek teraz miesza. Ale nie rzucamy, dobra? To nie jest do rzucania, to nie są kuleczki do zabawy, do jedzenia. Jak Miłoszek teraz już nie chce jeść, to weźmie mamusia, dobra? A, sprzątasz, super. Fajnie z tego dzióbka już potrafisz pić. Miłosz już nawet sobie radzi, wiecie, ze szklanki, ale ze szklanki jednak czasem zdarzy się, że mu ta szklanka, właściwie to kubeczek, no bo staram się oczywiście nie dawać mu szklanych rzeczy, żeby się nie stukło, żeby mu się coś, nic mu się nie stało, bo jakby szklanka nie jest ważna, tylko Miłoszka bezpieczeństwo. No ale czasem właśnie z tych kubeczków jednak, wiecie, przychyli jeszcze za mocno, bo chce na szybko i się poleje, więc takie po prostu butelki są fajne, bo on sobie radzi, ja mu tam, wiecie, wody naleję do tej butelki i on sobie w każdej chwili może iść i się napić, bo ewidentnie nie pasuje już mu butelka typu, wiecie, B-box czy coś takiego ze słomką. Nie wiem, on już chce być dorosły i potrzebuje mieć takie doznania jak takie butelki, czy też zwykłe kubki, szklanki. Nadszedł ten dzień, jest i czwartek. Wspominałam wam, że bierzemy się dzisiaj, znaczy ja się biorę, ale Mateusz powiedział, że jak coś, to mi tu pomoże, bo trochę, powiem wam, mam stres związany.
Paulina się stresuje jak przed maturą.
No, masakra, ja wczoraj do Mateusza wieczorem, wiesz co, ja to się stresuję tą ścianą, czy ja to dam radę zrobić? No bo oczywiście na ścianie będzie sztukateria, moi drodzy, będzie sztukateria. Plan jest taki, że grubsza listwa idzie, mniej więcej pójdzie na poziomie właśnie parapetu.
Mhm.
A później będą tu dwie ramki, oczywiście takiej samej wielkości, to wszystko trzeba wymierzyć.
No.
A na dole będzie jedna duża ramka i druga duża ramka pod oknem.
No to dużo roboty nas czeka. Ciebie, przepraszam.
Dużo roboty, ale Mateusz mi wczoraj coś kupił.
No.
Gdzie to jest? W aucie?
W aucie, no.
No bo wiecie, tak jak mówiłam...
To śmignij se.
Dobra, no to idę od razu, to wam pokażę. Bo ja jeszcze w sumie też tego nie widziałam. Gdzie masz klucze?
No nie, tam mam klucze w tym.
To zaraz wracam.
A ja też tu jestem, buongiorno.
A ma inną robotę.
Prawdziwy Polak na urlopie, bo dzisiaj wziąłem sobie urlop, no to nie będę siedział, tylko muszę robić. Misji mam na tyle dużo, że na pewno wszystkich nie zrobię. Jak zrobię jedną, to chociaż będzie dobrze. Bo w międzyczasie rano się zdarzyła awaria z korkiem w wannie, tam zmarnowałem 1,5 godziny. Wiecie, co chcę zrobić? Bo jest jedna rzecz, której my nie mamy do końca przemalowanej. Jak wiecie, ja malowaniem żygam po prostu, no muszę tak brzydko powiedzieć, bo wszystko tu w tym domu pomalowałem ja. Można by rzec, całe piętro samiuśki po prostu spocone z gorączką 38 stopni, żebyśmy się tu tylko wprowadzili przed świętami. Ale dałem radę i już do jednej rzeczy nie miałem siły, mianowicie wnęki okienne. One nie wyglądają źle, ale jak widzicie, tu są niedociągnięcia i po prostu muszę to wszystko zagruntować, przemalować każdą wnękę w naszym wspaniałym domu, w naszej wspaniałej norze.
Jestem.
Jest i Paulinka.
No i proszę, jest i cud, czyli piłka.
Kupiłem Paulinie taką piłkę do przycinania tych listew pod kątem, no bo wiecie, tu 45 stopni i w ogóle wewnętrzne, zewnętrzne. W teorii można też to zrobić kątówką, ale przyznam się szczerze, że jeszcze się nie dorobiłem kątówki. Wiecie, jak jest z kątówką?
Ale...
Z kątówką jest, no bo taką piłką sobie to dotniecie dokładnie. A kątówką jak masz tak, no to masz grubość tarczki i ona w ogóle często takich listw nie topi, nie tylko topi.
No! To na wariata. Topi. Mhm.
I potem się robią takie po prostu takie zgrubienia, a tu sobie możesz dociąć to.
Więc może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo wam wczoraj mówiłam, że wiecie, pan z ekipy wziął mi już swoją maszynę, tą taką piłę mechaniczną.
Piłę, no to ona była w ogóle już gruba, bo tam ta tarcza była jak pół palca, no to byś miała stopione, nie umie, może inaczej, docięłabyś, ale nie na tyle dokładnie, żeby to ładnie wyglądało.
No, że tu jest, tu będzie lepiej po prostu. No to dobra, bierzemy się za robotę, mam normalnie stres, jakbym szła na jakiś egzamin na przykład dawać. Po dolnej linii pójdę.
Patrzcie, Paulinka dostała ode mnie sprzęt, bo się zastanawiała, jak tu wyznaczyć prostą linię.
No. <laughs>
Dostała ode mnie laser krzyżowy.
No i powiem wam, fajnie to, myślę, że da radę. Zobaczcie, i tu, znaczy później będzie problem bardziej z tymi ramkami, ale teraz sobie przyłożę
Do ramki też sobie możesz wyznaczyć, po prostu tu masz kąty, nie? Tu. Możesz sobie wyznaczyć kątami ramkę.
i powiem wam, że już za chwilę pewnie będzie tu ten...
No tylko musisz sobie to ustawić równo.
No.
Do tej krawędzi bym proponował laser ustawić, do górnej.
No. Mhm. Super, fajnie.
No a przy ramce to sobie możesz potem tym wyznaczać kąty. Nie?
A wiecie, że Mateusz już kupił to chyba w listopadzie czy w październiku? Bo ja, no w zeszłym roku, bo ja chciałam robić to sama już wtedy, tą sztukaterię u góry w tym korytarzu, ale wtedy było tyle na głowie, że już w ogóle nie było szans, żeby to zrobić.
W zeszłym roku, no. No ale laser mi się tak czy tak przydał.
No i teraz mi się przyda. No proszę.
Pierwsza listwa, słuchajcie, przyklejona, moi drodzy.
Wiecie co, powiem...
Paulinka zbiera resztki kleju.
Tak, ale powiem wam, że bez pomocy męża chyba by nie pykło.
No. Pierwszą musiałem pomóc.
No bo to jednak długie jest, nie? Żeby to dobrze przyłożyć.
Jak widzicie, siedzi. Przyklejona idealnie.
Laser tu zdał egzamin.
No.
Chociaż teraz na przykład widzę, że parapecik mamy trochę krzywy, bo listwa jest prosto, widzicie, o, trochę krzywo docięty parapet, no ale tu wleci akryl.
Ale tu i tak jest ta roleta, więc to i tak.
No. Także widzicie, pierwsze koty za płoty, teraz co, do ściany?
No do ściany tu i później ramki jedziemy. To teraz muszę już dociąć, użyć tego sprzętu, którego...
No. No ale pierwsze koty za płoty, ja wracam do swojej roboty.
<laughs>
<laughs> Zobaczcie. Postępy są.
Są, bardzo się z tego cieszę. Powiem wam, że nie wyszło mi wcale gorzej niż ten fachowiec, co zrobił u góry, nie Mateusz?
No bardzo fajnie, patrzcie.
Jak na to, że cięłam ręcznie piłką, to nawet się to fajnie zeszło, a to po prostu tak wygląda. To trzeba i tak akrylem poprawić zawsze. Więc naprawdę fajnie.
No widzicie tu, nie? Te rogi się zawsze akryluje.
Cieszę się. Tylko wiadomo, jest to trochę czasochłonne, nie ma co ukrywać, nie?
Wyszło bardzo fajnie.
Ale i tak myślałam, że chyba będzie gorzej. Najważniejsze to, że są efekty i widać. W międzyczasie, zobaczcie, włosy umyłam, zmieniłam spodnie, bo nie wiem, dlaczego ubrałam w ogóle długie spodnie do roboty. Już się po prostu teraz musiałam na krótkie zmienić.
No, zobaczcie.
No.
Postępy.
No powiem wam, że ciężko w to uwierzyć, ale się robi. To zostały mi już tylko te dwie dolne ramki.
Udało się. Bo tu będzie ramka i tu, tak?
Tak, ale nie, że podwójne, tylko już takie duże, nie? Bo jakby, żeby to było symetrycznie. I powiem wam, że najgorszym etapem, bo jak chcielibyście sobie też taką sztukaterię zrobić, bo w sumie każdy może. Skoro mi się udało, to każdemu się uda, ale najgorsze jest już zamknąć ramkę.
Od góry.
Tak, żeby to było, tu trochę nam uciekła, nie wiem, czy to jest widoczne, chyba jest trochę. Ale wiecie, jak damy tu kominek, coś tu da jeszcze...
Nie. To jest różnica pół centymetra. Tu jest po prostu od sufitu 21, no to jest 21,5, pół centymetra.
No tu mi coś nie pykło, ale zobaczcie, ta już mi wyszła. Ale chwila, bo ja sobie gadam, a ja muszę ten klej tam wytrzeć, bo teraz to przykleiłam.
Perfekcyjnie. No, także widzicie, elegancko. O.
Ale listwy.
Podobają ci się?
Podobają ci się?
A wiesz, że mama to sama zrobiła z tatą? Dzisiaj tu jak byłaś w przedszkolu, a potem u babci robiliśmy.
No ładny efekt. Też teraz przyszedłem, bo byłem właśnie po Hani.
To jeszcze nieskończone.
Czemu nie? Aha, bo tu jeszcze jedna.
No, tu jeszcze.
A, to jeszcze.
No i tu, nie? Jeszcze tu, pod oknem też.
No, ale ta jakby przestrzeń już jest prawie gotowa i wygląda, no takiej pełni nabrały te ściany.
Fajnie.
Bardzo ładny efekt.
No i mamy to. Chciałabym powiedzieć, że mamy to, bo jednak jeszcze nie jest całkowicie skończone. Zobaczcie, zabrakło mi już czasu na tą ramkę pod oknem. Mam nadzieję, że w weekend się z tym uporam, ale naprawdę po prostu jestem bardzo zadowolona z efektów i z tego, jak sobie poradziliśmy. No bo Nie spodziewałam się tego, że aż tak dobrze nam pójdzie i aż tak dobrze nam wyjdzie z Mateuszem, no bo robiliśmy to w sumie pierwszy raz. <clears throat> I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jestem totalnie wykończona, wiecie, nie przyzwyczajona do takiej pracy, bo chodzi o to, że piłowałam to, wiecie, w tej skrzynce, piłowałam te listwy i po prostu nie czuję w ogóle, już mam takie zakwasy w rękach, tu w kręgosłupie, nawet w nogach, bo wiecie, tam klęczałam i też właśnie opierałam się i piłowałam te listwy i naprawdę masakra. Ale zobaczcie, jaki my tu mamy dzisiaj skład, bo dzisiaj jest piątek. I proszę bardzo, kto tu jest? Hanusia, dzień dobry. Hanusia powiedziała, dzisiaj się obudziła i mówi: mamo, a mogę nie iść do przedszkola? No i została z nami. Jest tu Hanusia, tu jest Miłoszek, który aktualnie sobie wszedł na krzesło i stoi i pije.
I sobie je.
No i ja sobie zjadłaś wszystko? Ślicznie, ślicznie. No my tu po śniadanku. Dzisiaj ta rutyna jest trochę... Tak, Haneczka też wszystko zjadła. Zaburzona, bo już jest chyba po 9:00, a my dopiero jemy śniadanie. Ja jeszcze nawet włosów nie umyłam, ale też jest zaburzona, bo wiecie, musiałam się rano szybko przyszykować. Chcesz jeszcze? To ja ci dam, to już ci zrobię. Dobra? Miłoszek jeszcze jest chętny na jedzonko, to chwila pauzy. Zrobię i zaraz dokończę. Nie ma, masz jeszcze, dopiero ci dałam. No i w każdym razie ta rutyna jest zaburzona nie tylko, że Hanusia została w domu, no bo to wiadomo, że zawsze już inaczej się odbywa z dwójką dzieci, a z jednym dzieckiem, ale dlatego, że uwaga, uwaga, bo nie chcę panów pokazać, zobaczcie, co tu się dzieje. Jest taczka, a to oznacza, że dzisiaj panowie przyszli zrobić nam tą kostkę. No ale efekty to już zobaczycie w kolejnym tym weekendowym vlogu. A co? A my teraz mamy kilka rzeczy do zrobienia, bo tak, obiad. Nic dzisiaj nie ma na obiad. Muszę coś wymyśleć, to po pierwsze, bo to jest zawsze dla mnie najtrudniejsze.
Może chinola kupimy.
A, tam by chciała, widzicie, chinola se kupić. No, nie, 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 mama dzisiaj gotuje. Nie wiem, co gotujemy. To co byś chciała zjeść, to ja zrobię. No. No, więc musimy ogarnąć obiad, to jedziemy razem do sklepu. Jedziemy na cmentarz do dziadka, do mojego dziadka, a do ich pradziadka zaświecić znicz. Bo dzisiaj idziemy jeszcze na mszę za dziadka.
I jeszcze, a mój dziadek jeszcze żyje.
Tak, ty masz szczęście i obydwoje żyją. Dziadek, a jak się nazywają twoi dziadkowie, no?
Dziadek Antek i dziadek Robert i babcia Izabela i babcia Lusia.
Bardzo dobrze. A idziesz umyć buzię już zjadłaś? Dobra, no to my się zaraz, widzicie, szykujemy, śniadanko zjedzone i wyruszamy na wojaże w trójkę. Kochani, powiem wam szczerze, że miałam taką cichą nadzieję, że dzisiaj pokażę wam już efekt końcowy Niestety wiecie, jak to jest już. Człowiek myśli, a nie wszystko idzie tak, jak człowiek myśli. Tym bardziej, że wiecie, dzisiaj byłam z dwójką w domu, no tu obiad, jakieś takie, wiecie, codzienne obowiązki, żeby jakoś wyglądało w domu. Tu trzeba ogarnąć, tu trzeba coś wyprać, tu trzeba coś schować, zabawić dzieci oczywiście, no bo wiadomo, Miłoszek pilnować je, no bo Miłoszek jest jeszcze bardzo malutki, jest na takim etapie, że naprawdę cały czas trzeba go mieć na oku, bo teraz zaczyna mieć najgorsze pomysły. Więc no, oczy dookoła głowy, więc jak tu przycinać listwy, kleić sztukaterię, gdzie ja już to widzę oczami wyobraźni, jak Miłoszek wycisnąłby ten klej albo się w nim wymazał, wiecie, o co chodzi. Ja już po prostu to widzę, no bo to jest nie do opanowania. Miłoszek jeszcze jest na takim etapie, że ja mówię nie wolno, nie wolno, ale on patrzy jakby tak, no mama mówi niby nie wolno, ale może spróbuję, bo może to jest fajne, a ona mi zabrania, wiecie, o co chodzi. Trochę dziecko poznaje przez własne czyny, przez taką namacalność. No i tak to właśnie się u nas odbywa, więc no naprawdę to nie zdałoby egzaminu, gdybym dzisiaj na siłę chciała to skończyć. Później jeszcze byliśmy na tej mszy i tak dalej, więc ten dzień był intensywny, zleciał, jest 21:30 i teraz już naprawdę <laughs> jestem wykończona i nie mam siły iść i kłaść tej sztukaterii, tym bardziej, że jeszcze, zobaczcie, nagrywam, jutro będziecie już o 9:00 to oglądać, więc jeszcze muszę dokończyć film, wyrenderować go, wrzucić na YouTube'a i tak dalej. To jeszcze troszkę roboty zostało, a tak jak mówię, jest już 21:30, więc mam nadzieję, że się nie obrazicie, że w kolejnych vlogach na pewno zobaczycie ten efekt końcowy. Ja jeszcze chciałam tylko wspomnieć, że nasze listwy te ścienne właśnie, te sztukateryjne, które zostały położone, są z firmy Mardom Decor i właśnie z tej firmy mamy wszystkie listwy, wiecie, te przypodłogowe, przysufitowe, które zasłaniają nam karnisze, tą poprzednią sztukaterię również mamy stamtąd, to są listwy zawsze nie mogę tego powiedzieć, poliuretanowe. Nie wiem, no nie będę się już teraz wymądrzać, to już chyba ta godzina, w której ja już nie czaję. W każdym razie chodzi o to, że one są odporne na wgniecenia. Nie tak jak na przykład styropian. Nie zdecydowałabym się na takie listwy ścienne, sztukateryjne, styropianowe, no bo od razu, wiecie, gdzieś, jak to w domu, coś by się obiło, coś by się wgniotło, jeszcze tym bardziej przy dwójce dzieci, więc te są właśnie odporne na wgniecenia i co ważne, można je stosować w pomieszczeniach mokrych, na przykład w łazience, bo są właśnie wodoodporne. Po roku już prawie, no bo już mamy październik, od grudnia mieszkamy, więc już mogę Wam powiedzieć, że są przeze mnie sprawdzone. Na razie żadnych uszkodzeń nie widzę, no więc się sprawdziły, więc poszłam tym samym tokiem, po co zmieniać to, co się sprawdza i mamy te same listwy. W każdym razie naprawdę ten vlog już <laughs> się kończy. Życzę Wam miłego weekendu, który właśnie się rozpoczyna. Mam nadzieję, że spędzicie go bardzo fajnie.
Pogoda na razie w miarę dopisuje, no bo jak na październik to naprawdę nie możemy narzekać, więc trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że znowu z nami będziecie. Pa, pa.